Cześć, witajcie. Na tym filmiku powiem Wam, jak rozpoznać, czy osoba jest chora psychicznie. Przede wszystkim to jest obserwacja i wywiad. Wywiad przeprowadza lekarz. Jeżeli są jakieś błędy, chory mówi od rzeczy, po prostu lekarz to wyłapie i szybko zorientuje się, że ta osoba jest chora. To jest raz. Druga sprawa to jest obserwacja. Obserwacja prowadzona jest w dzień i, i w nocy i to jest wszystko notowane za każdym razem. Chodzi personel sobie, załóżmy, z zeszytem i tam notuje, kto jak się zachowuje, mają tam swoje odpowiednie wpisy, krótkie skróty i wszystko jest wiadomo. Jak się zachowują chorzy? No chorzy przede wszystkim bardzo często zachowują się dosyć dziwnie, potrafią zmieniać ubranie, obuwie i tak dalej. Chodzą raz w butach, raz bez butów, raz w skarpetach, raz chodzą w dresach, raz chodzą w dżinsach, raz chodzą w piżamie i to tak cały czas się u nich zmienia. Bywa też nieraz, że wychodzą do ogródka zupełnie na bosaka, no to jest takie nielogiczne i, i tak zdrowy człowiek nie postępuje. Także przede wszystkim obserwacja w dzień i w nocy i wtedy można stwierdzić, czy ta osoba ma problemy psychiczne, czy też nie. I tak jest prowadzona w szpitalu. Jeżeli się nie, nie wyjdzie z, tej, z tego choróbska, nie, nie, że tak powiem, nie wyzdrowieje, to nie ma na co liczyć, że się z tego szpitala wyjdzie, bo po prostu się przeniosą, przeniosą do innej placówki i będą leczyć gdzie indziej. Trzymajcie się, cześć.